Witam wszystkich na aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. I tak przechodzimy sobie już do wykresów, do tego, co dzisiaj się zadziało na rynkach, a nie działo się zbyt wiele. Dalej poruszamy się w konsolidacji. Fear Greed Index na Bitcoinie mamy na poziomie 40, czyli <clears throat> zmienił się o 12 i myślę, że jeszcze zejdziemy do niższych poziomów. Zaczynamy od Bitcoina. I tak jak wczoraj, tutaj cały czas znajdujemy się na 4-godzinówce poniżej EMY 20. W trendzie spadkowym widzimy, że wolumen podażowy cały czas narasta, także tutaj jak najbardziej są szanse na dalsze spadki. Na godzinówce widzimy, że trochę tej zieleni nam się pojawiło, ale jest to interwał godzinowy, także 4-godzinowy jest zdecydowanie podażowy. No i dzienny również tutaj ta podaż, no widać, że wyhamowała. Niemniej jednak pojawia się następna i może dojść w każdej chwili do kolejnej wyprzedaży, czego się osobiście spodziewam i osobiście spodziewam się obsunięcia ceny niżej. Myślę, że na pewno przetestowania 24 800 i tamtych okolic. <clears throat> Na ten moment na 4-godzinówce pierwszy taki, to jest jednodniówka, przepraszam, na tym wykresie opartym na kręgach. Tutaj pierwszy opór 26 600, pierwsze wsparcie dół tej niebieskiej strefy, czyli 24 742. Jeżeli przejdziemy sobie na 4-godzinówkę, bardziej lokalnie 25 888, pierwsze wsparcie 25 527. Uważam, że jeżeli utracimy ten poziom, no to jest duże prawdopodobieństwo zejścia niżej do tych okolic 24 687. Przejdźmy do kolejnego wykresu. Tutaj mamy, ten weźmiemy. Tutaj mamy również wyznaczony poziom z wczoraj 24 879, 25 630. Widzimy, że to wsparcie cały czas nam utrzymuje tą cenę w ruchu wzrostowym, jest to interwał jednogodzinowy. Przechodząc na 4-godzinówkę, pierwsze takie większe wsparcie to jest 25 800, 25 900 do 26 tysięcy. Te podbicia mogą się pojawić, chociaż widzimy, że tutaj jakiś czas temu pokazywałem linię trendu, która nam się utworzyła. <clears throat> Wybiliśmy ją, mieliśmy retest i dalej schodzimy w dół. Jesteśmy właśnie na 25 630. Tutaj jest to pierwsze wsparcie, takie silniejsze. Jeżeli je utracimy, no to myślę, że 24 875 następny przystanek. No i zielona strefa, w której są kolejne ważne poziomy FIBO. Tutaj na 4-godzinówce widzimy również, że ten wolumen podażowy w dalszym ciągu nam dominuje. Jest to wykres z innej giełdy. Przechodzimy do Ethereum. Ethereum testuje raz z jednej, raz z drugiej strony poziom 1632. Uważam, że silniejsze wybicie na większym wolumenie, no to jest zejście. Tutaj mamy 4-godzinówkę do 1572. To jest taki mój pierwszy target, gdzie będę próbował zagrywać longi. Kolejnym targetem 1514, 1470 na ten moment, także tu się też nic nie zmieniło. Patrząc na drugi wykres Ethereum, to wsparcie nam się przesuwa trochę. 1604, 1650 opór, 1651 i tu widzimy, że poruszamy się cały czas w tej strefie. Myśmy to tak przesunęli, może będzie bliżej ceny. Myśmy gdzie to reagowało wcześniej. Tutaj bym to przesunął i to wsparcie zawężył tutaj ten kanał 1707. Niewielka zmiana, niemniej jednak tak to widzę w tej chwili na Ethereum i możliwy kolejny retest tutaj tej czarnej linii, która jest globalną linią trendu spadkowego. Niedobre dla Ethereum byłoby, gdybyśmy pod nią powrócili, bo wówczas to napędzi nam dalsze spadki w kierunku nawet 1370, 1380. Jeszcze szybki rzut oka na Litecoina. Niewiele zmieniło się na rynku od wczoraj, także tutaj nie ma zbyt wielkich zmian. W dalszym ciągu oczekuję tego zejścia niżej. 62,99 na Litecoinie. Tutaj mamy, sobie powiększymy wykres, się nam załaduje i pierwsze wsparcie, tak jak mówiłem, 60,02. Wybicie tego poziomu, to będziemy podążać w kierunku 45 dolarów za Litecoin. Jest to wykres czterodzienny, teraz na 4-godzinówce. Tutaj mam bardziej lokalne poziomy ustawione w okolicach 56 i 61,38. Będę podejmował, dokładał sobie longów na tych poziomach, także to już zagrania długoterminowe, przepraszam. Także na małej dźwigni, ale jeszcze też będę się upewniał, czy na tych poziomach, jeżeli się znajdziemy, będą sprzyjające warunki do tego, żeby wejść akurat w longa. Jeżeli będzie bardzo duży wolumen podażowy, który on nam wygasa tutaj, także myślę, że jeżeli dotrzemy do tych poziomów, będę próbował tutaj się podłączyć pod ruch przyszły wzrostowy. Pierwszy opór 63,66. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj na rynku kryptowalut. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne. W dalszym ciągu oczekuję zejścia ceny niżej na Bitcoinie 24 800 <clears throat> i tam spodziewam się silniejszego odbicia. Dokąd jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak tam dojdziemy, czy w ogóle pojawi się ta reakcja, czy zejdziemy niżej do 23 800. Natomiast no właśnie tutaj te strefy będę na Bitcoinie obserwował dla siebie i po prostu zbierał. Tutaj też widzimy płynność do zebrania poniżej 24 800, kolejne poziomy płynności, już wczoraj je pokazywałem, no to jest tutaj 21 800, 21 900 i myślę, że te dwa poziomy zostaną przetestowane przez cenę i ta płynność zostanie zebrana. Widzimy, że tutaj pojawia nam się też płynność w okolicach 26 100 do zebrania, także możliwe to podbicie tu w okolice 26 200, 26 100, natomiast nie sądzę, żebyśmy tą strefę tutaj pokonali. Jeżeli ją pokonamy, no to targety tutaj jak najbardziej będą realne. Natomiast pierwszy opór dla ceny 25 872 i taki większy, silniejszy opór góra tej konsolidacji 26 394. <clears throat> To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia na kolejnej aktualizacji rynku krypto.